Zapraszam na G2A z kodem ESSEN. Macie 3% cashbacku. Linka macie w opisie.
Witam serdecznie bardzo wszystkich mocno. W kole.
To jest Secret Neighbor Tomek?
Jestem.
<laughs>
No przecież ja się witam.
Co?
No wiem, ale ja się pytam Tomka, czy to Secret Neighbor.
Aha, Boże, ja się musiałem wyciszyć, ja nie słyszałem!
<laughs>
Witamy serdecznie w dziesiątym chyba odcinku z
A.
A to ja się, Tomek, to Neighbor jednak?
naszej...
Secret?
Tak, tak.
To mam. <laughs>
Czy ja mogę zacząć?
No tak, dzień dobry, jestem Wojtek, jestem.
No szybko.
Aga jest, Tomek jest, wszyscy są.
Witam serdecznie bardzo mocno, wszystkich bardzo serdecznie w wyzwaniu adeptów. I ze mną Wojtek,
Ale witałem się, jestem.
Aga,
<laughs> Piłem wodę.
Tomek
Jestem.
i jestem również ja. I moi drodzy, przystępujemy od razu do losowania ruletki, więc czas pras i Yui Kimura, moi proszę bardzo, tak właśnie.
No dzień dobry.
No dzień dobry, Yui Kimura, słuchajcie. Także dajcie sobie wszyscy ready ładnie. Jakoś taki jestem jakiś taki, tak, jakiś taki jestem nieogarnięty
Byłem na paznokciach ostatnio, patrzcie, jakie mam czerwone szpony.
A widziałeś moje?
ostatnio, słuchajcie, nie wiem, co się ze mną dzieje. Nie wiem, o co chodzi.
A ty masz różowe. Maciek też ma, a Maciek też ma chyba różowe.
Nie wiem, o co chodzi. Mam piękne różowe szpony, tak. I chciałem powiedzieć, że wszyscy mamy już adepta u Wojtka w odcinku, ale to nie zwalnia nas z obowiązku, żebyśmy mieli podwójnego adepta.
Dlaczego?
Przepraszam, ja mam podwójnego adepta.
Trzeba mieć ten, co?
No to bierzemy potrójnego dzisiaj adepta.
Nice.
Boże, potrójne.
Widzicie? To jest właśnie Wojtek.
Powinno być takie osiągnięcie, że tam kilka razy możesz wbijać. Taki mistrz Yui Kimura.
O, włosy mi falują.
Tak właśnie. I jak zawsze, moi drodzy, każda postać ma trzy perki, więc wiadomo, że Yui też ma
3 per.
Fali.
trzy perki.
Na fali fajnie jest.
Pierwszy z nich jest ucieczka z... Przestań.
No powiedz, co chciałeś powiedzieć. Powiedz.
<laughs> Ucieczka.
Co chciałeś powiedzieć? Co chciałeś powiedzieć?
Co chciałeś powiedzieć?
Pracujesz na najwyższych obrotach, gdy ktoś ma kłopoty i <laughs> inspirujesz innych do radzenia sobie z problemami.
Nie hamuj się. Najwyżej tam zaznaczysz sobie pewną opcję. <clears throat> Nie, ty nie inspirujesz. Ty wkurzasz.
Się zacina.
W odległości 6 metrów od
Boże, 6 metrów, nawet 1200 nie pomaga, no.
odniesionego ocalałego otrzymujesz efekt pośpiech i poruszasz się z prędkością zwiększoną o 7%.
Kilometrów.
Centymetrów.
Prędkość szamotania się niesionego ocalałego zwiększa się o 20%.
O, zwiększa się o 20%. Ciekawe co to. Napiszcie w komentarzach.
Wstanie wzwodu.
<laughs>
<laughs>
Łód szczęścia. Masz wiele zadrapań i siniaków, ale szczęście zawsze się do ciebie uśmiecha. Łód szczęścia aktywuje się zawsze, gdy odniesiesz obrażenie. <laughs> Nie zostawiasz sobą plam krwi przez łącznie 180 sekund. Co was bawi?
I przez 180 sekund powiększa się o 20%.
No nic.
Jakie 180, a nie 120?
Dobrze.
Łód szczęścia zostaje na stałe wyłączony do końca próby po
Ja nie wiem.
Co to?
wykorzystaniu całego czasu.
Czy?
I słuchajcie, ostatni, trzeci perk, po trupach do celu, czyli taki trochę
Całego czasu.
Ciperk.
Wojtek. To taki trochę Wojtek po trupach do celu. Ale walczysz o swoje, korzystając
Słucham. No walczę o
<laughs>
ze wszystkiego, co masz pod ręką, by zyskać przewagę.
swoje, ty. O, wszystko co mam pod ręką.
Naciśnij.
Escape, żeby wyjść z gry.
Przycisk, aby aktywować umiejętność.
Nie skończyłem czytać.
No
<laughs>
Naciśnij przycisk aktywnej umiejętności i przytrzymaj go przez 4 sekundy, stojąc obok przewróconej palety, aby z powrotem ją postawić.
wróć do czynienia.
Umiejętność po trupach do celu odnawia się po upływie 140 sekund, moi drodzy. Pięknie.
Ej, próbujemy stawiać w tej rundzie?
No spróbujmy postawić. To jest taki Wojtek trochę, nie?
Aga będzie stawiać.
Wojtek zawsze jak coś stoi, to on musi być w ruchu od razu.
Oczywiście.
No halo, no chyba o to chodzi, co nie?
Góra, dół, prawo, lewo, lewo, prawo.
Nawet w autobusie macha nóżkami.
Nawet, tak? I prosto z budowy wraca. O, jakiś dym?
No. Potem nawet jeszcze potem po fileta z oceanu albo z Indii jadę.
Wojtek w autobusie?
A, możemy, machniemy sobie, możemy sobie, machniemy sobie.
Co ma teraz tematykę morską wchodzimy nagle?
Bo filety są dobre i... Bo są dobre i dobre.
A jestem tego...
Aga, jakie lubisz ryby? Filet.
A ty z nami to oglądałeś, czy nie?
Filety.
Co?
On tego nie oglądał, on nie wie, o co chodzi.
Ja nie, dlatego nie...
A, o Jezu.
Co?
Ja się nie daję do słuchać, no nie.
O Jezus, no zepsuliście.
Opóźniony Tomek, <laughs> opóźniony Tomek.
A, nie, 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 nie.
To już te lata.
<laughs>
Ty się nie zasłaniaj latami, dobrze?
Boże.
30 lat minęło. <laughs>
<laughs> Zaśpiewam ci to za rok.
O Boże.
Ej, jesteśmy wszyscy razem, to niedobrze.
<laughs> Hawkins National Laboratory.
Jak wszyscy razem? Gdzie?
No ja stąd speedem.
Ej, Aga!
Ja jestem sam.
No
Widzę twój
Ja sam jestem.
muszę iść stąd.
odwłok. A nie, to nie ty. Kto jest niebieską?
Ja
Kto
No ja byłem sam, co wy
jestem...
wszedł po schodach?
gadacie?
No, to Wojtek.
Ja.
No to... Musiałeś spitolić?
Ja się boję, że zaraz ryknę.
Jezus, Wojtek! Aż cofłem!
Boże.
Ale po co ty ze mną idziesz, jak tu jest pojedynczy gen, Tomek?
Pilnuję ci tyłów.
Ej, słyszę coś.
Ja się boję, że ja zaraz ryknę.
Słyszę jakiegoś duta.
Robię gena.
Wojtek, słyszę diuta.
Jak u was idzie tam wszystko dobrze? Płynie?
No ja też go słyszę.
Ja nic jeszcze nie dotkłam.
Czekaj, dobra, ja stoję tak, że widzę skądś.
A robi ktoś oprócz mnie generator?
No ja tak biegnę teraz.
Wojtek.
Wojtek, halo?
Nie.
Ja teraz dotykam.
A...
Nie, nie robię gena, bo...
<gasps> Fartuszek żółty!
O kurde. Nie robię gena dlatego, że jest terror tutaj.
Kur, kur, kur!
No to co ja tu, Wojtek, pilnowałem?
Ja robię na
To rób gena, rób.
O.
środku.
On ma rzeźnika i rzucił mi apteczką w twarz moją.
<laughs> Co?
No bezczelny fartuch, no.
Ja na środku robię gena. Ale może już nie będę robić, bo ktoś tu biegnie.
Jezu, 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 nie!
O kurde, bym tu spadł.
No to także fajnie.
Tomek, ja zostawiam cię tu.
Dobra, jak powieszą Maćka, to ja będę wiedzieć, gdzie jest.
Dzięki. No na razie, ja
O, o.
No co? No tak, to nie wiem.
do piwni idę, do piwni idę, do piwni.
A to dobrze, to jestem dwa piętra wyżej.
Ale jeżeli to buba, on będzie kampił.
Ale pamiętajcie, że on ma barbę.
Tak, ma?
No, on może mieć barbę, więc tak, no pewnie ma, bo to jest jego perk, więc może mieć. A podejrzewam, że raczej sobie nie odpuści, żeby nie grać z barbą.
Dobra, już mam halbę zrobioną, znaczy połowę.
Aha, wszyscy w szafkach, sekundę, sekundę.
Tomek, on chyba poszedł na górę.
Czy co?
Ja nie jestem w szafce.
On chyba Tomek na...
Widziałem, że ktoś właził do szafki.
No.
Puść mnie! No zablokowało się!
To ja.
No stare!
O, to Agnieszkę widziałem.
Ja też
Jaka...
No kurwi zapiał.
wchodziłem.
No to mówię, że wszyscy do szafek.
A mnie zablokował i nie mogłem wyjść.
Ej, ja pierkur weszłam do ślepego zaułka, no. Gdzieś po Maćka.
Ej, ja już go zdejmuję.
Dziękuję.
Aha!
<laughs>
Tylko że ja zgubiłem swoją apteczunię, wiesz?
Wojtek, on tu idzie.
Nie zostawi mnie. Nie, nie zostawi mnie.
Idzie tu, no. Nie, Tomka bierze.
Idę po apteczkę swoją.
No mnie nosi, nosi.
Gdzie ja mam apteczkę? Czekaj, bo ja nie wiem, gdzie on mi w mordę przywalił.
Ma Franklina?
Poszedł... O, do tej osoby.
<laughs>
Boże, co tak na hardkorze?
Co?
Czekaj.
Wojtek...
What are you doing, Wojtek?
No tak jakoś.
Ja chcę apteczkę. Oho.
O nie.
Oho.
Tomek jest w sklepie, słuchajcie.
Oho, no.
Kasuje się właśnie.
<laughs> Piszę.
To mi da skrzynkę.
Jestem w szafie.
Ja też. Nie, on chyba nie ma barby.
Poszedł do najbardziej oddalonej osoby. Do Maćka chyba
Najbardziej
Czyli do mnie, do mnie.
poszedł.
oddalonej, czyli to jest Maćko.
Tomek, jaka dedukcja.
O!
I... Dobra, to się leczmy wszyscy.
Dobra, dobra.
No, macenata.
Dobra, macanko. Dobra, mogę ja kucnąć pierwszy.
Jechana. Jesteś jechana.
No, zaraz ty będziesz jechana.
<laughs> Ja nie jest...
Ta, wepnij się.
Mnie nie trzeba leczyć.
Będziemy wszyscy jechani.
O, skubana, ty!
Ti, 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 ti.
No to mogłabyś tak profilaktycznie się wypiąć.
Padaj.
<laughs> Nie.
Jezu.
Ale halaga miałeś stawiać.
No nie, ja leżę, ja
Właśnie.
No a właśnie, a gdzieś jest coś do postawienia?
leżę, ja leżę.
No postaw mi.
<laughs> Tomek, idę stąd.
Ja za tobą idę.
Jak stoi, tak, a musi być w ruchu.
Aguś, skacz.
Tu jest G...
Gdzie ty jesteś?
O kurby zapiał.
Lody w ruchomym waflu.
I just wanna say, he will...
Poszedł do osoby, która się wspina.
Aga, chodź tu.
Kto się wspinał do góry?
No.
No chodź no, nęcisz, nęcisz, a potem uciekasz, ty.
Do mnie poszedł.
Jak już obiecujesz, to pokaż, jak postawiasz, no.
Czekaj, idziemy? Poczekaj.
Agnieszko, i już trzecie, zapraszam cię do mnie serdecznie.
Trzeba kuźwa Maćka ratować.
No trzeba, trzeba.
Chodź tu, Tomek, będziemy macać.
No to... No chodź. To weźmy go pod hakiem.
Poszedł chyba.
No, co zrobiłeś?
No co wy?
Maciek!
Postawiłeś się!
Ja się napinam.
<laughs> To się nie
To się nie
Ja się napinam.
napinaj.
napina, a wtedy się nic nie zwęża. Gdzie ty jesteś?
Poszedł chyba. Nie, nie słyszę go już.
Okej, tu na środku
Bo my go...
A! Bo jest za nami!
jest gen.
Jezu.
O kurby zapiał.
Jak za nami? No nie, no ja ginę.
Uciekaj, Maciek.
Boże, ja jeszcze pobiegłem za Maćkiem.
Dokąd, Agnieszka?
Wydupił mi moją kuźwa zajebistą.
No tak, bo ma Franklina.
No ja wiem, mi też zabrał. Lecz nic nie zrobiłem.
O nie, robię narę. Dobra.
Giniesz?
Nie, no przecież pierwszy raz wisi.
To co robi? Mówisz, że narę.
Ej, przy mnie można postawić.
No
<laughs>
To chyba... Wiesz co, ja pójdę ci postawić.
No bo puknął ten gen.
Kto to ucieka?
Nie gena, tylko tą.
No ja idę Adze wstawić.
Mhm. Aga, mów, gdzie on polazł.
Idzie w waszą stronę do dwójki, która idzie tak się powoli. Tam poszedł.
To ja robię gena.
ja też robię na górze.
Na moich plecach.
Ja na dole. Aga, ja go słyszę.
Aha, panie!
No mówiłam, że na moich plecach, kuźwa.
Ale Tomka dorwał.
To ja ściągam Agniesię.
Nine, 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 dziękuję.
Po co robisz to?
Agniesia!
Ej! Ja mu...
Ale blisko.
Ej, pokazałem mu, że nine.
Chodź.
Ej, patrz, a postawmy tu, zróbmy to, czekaj.
Co ty chcesz zrobić?
Przecież to się nie da postawić tu.
Da się, czekaj. Nie, nie da
4
Ja nie umiem.
się.
sekundy stawiasz minimum, Aga. To nie jest takie hop, siup, dotkniesz już.
My powinniśmy stąd speeda. Mama, Maciek, idziemy stąd.
Ach, rozwalił gena koło mnie.
Aha, ja nie wiem gdzie mam iść. Aga, ja się... Ja...
Dobra, kończę na górze.
Tu.
A jestem stragli, ty.
Kto mnie weźmie?
Myślałem.
Zaraz cię wezmę, ale jak wezmę, to już nie zapomnisz tego nigdy.
Nie obiecuj, nie obiecuj.
Ej, Aga. Ja się boję.
O Boże! Centralnie na niego spadłem, nie?
Jak to?
Dobra, to po to Tomka trzeba.
Bo czekał tam na mnie.
No, ja też bieg. Co to było? Gdzieś było coś mojego. O, skrzyneczka, dziękuję.
To moja.
A!
Moja!
Kurde! Ale mi Dobra, ściągnijcie Tomka.
Ale mi obrobił.
Ale mi
<laughs>
Ale mio...
obrobił, ale mi obrobił, ale mi obrobił.
Tam stawiają, temu
Oj, po takim.
Ale mi obrobił.
obrabia.
Idzie do Tomka.
Tomek, chodź! Run away, baby!
Maciek? To weź biodro, bo nie mogę cię wyprzedzić. O, ale żeś wjechał w niego, jak w masło ty.
Wjechałem w niego. Prosto.
Ale skubany czekał, aż spadnę, nie?
Czekajcie, a kto tu wisi teraz tu?
Ja.
Ja nie mogę Wojtka ściągnąć, nie, tu, sorry.
Ja idę, idę, idę. Ej, tu kapteczka twoja na...
Kapteczka?
<laughs> No.
Kapteczka.
On mi zaraz obrobi.
O, o. Poczekaj, poczekaj. Tu jest kapteczka jakby co. Twoja chyba, nie?
Thank you, tak?
Jestem za Wojtkiem jak coś.
Tu.
Robię gena.
Po mnie.
Aha, no i dupa, czekaj.
Gdzie jest?
Tu na gruzach. Jak wyjdziesz, czekaj, tu.
Jezu, ginę. Ginę, słuchajcie, marnie.
Ale to tam jest Maciek, halo Aga.
No, sympatycznie.
Tomek.
Boże, a ja tu jestem.
On tu ma gdzieś hak, prawda? Oczywiście. Papa, bejbusie.
Co ty robisz? Aha.
Pa.
Pa.
Było miło.
Do szafy.
Ta sama
Ba.
Ma chwila.
chwila.
La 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 la.
La luna, na, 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 na.
O, la luna, la luna, na, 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 fa, na, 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 na.
O, cześć.
O, patrz na SN-a.
Ej, na górze zrobiliście gena?
Właśnie robi SN z Wojtkiem chyba, tak.
U góry?
No, więcej graczy Maciek nie ma.
Znaczy ja robię A nie, dobra, jest też Tomek. Tomek.
To ja.
Czekajcie, gdzie jest ten?
Czekaj!
Gdzie?
No, uciekam.
Czy to będzie szybki mecz?
No, jest bardzo.
Bardzo, no. Tomek, jakie ty zrywy robisz?
No, on się... Kuźwa!
<laughs>
Zostawił mnie. A nie.
Bo puka gena.
Stary, zostaw mnie.
Jest koło ciebie?
No i mnie dziabnie.
Nie. Pobiegł za Wojtkiem.
No.
Chyba żort!
Uuu, uuu.
Agnieszko.
Ja już nie żyję.
Come baby.
O Boże, przecież ja nie pamiętam, gdzie to się wchodzi tam do góry.
Ja też nie żyję.
Po schodach.
Gdzie to kuźwa są te schody?
Come baby, come baby, rock my life.
No ale blisko hak.
Na, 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 na.
A jak on tam poszedł za...
Aga, nie z tej strony na górze, Tomek.
A gdzie jest?
Z tej drugiej strony, co ty nie widzisz go jak leży?
O Boże. Aga,
Kuźwa, troszkę nie widzę, wiesz?
Jest po drugiej <laughs> stronie.
Troszkę nie widzę!
Przy dziurce, Agnieszko.
Ej, on tu jest koło mnie.
Jak to? Przecież był przy mnie przed chwilą.
No przecież słyszę jego terror.
Essen, czemu ty żeś spadł?
No czemu nie?
Ej, on mnie szuka.
Po jakiemu ty tutaj?
No poczołgam się.
On ma barbę?
Poczołgam się.
Patrz.
Pewnie ma, no bo to jest ten...
Ten pan upadł.
O kurwa, on mnie szuka. On przyjdzie do tych szafek jak nic. No i chuchi go. I pieprze te interesy.
Idę zobaczyć do Agusi. O. Cyk.
Perżnie. No, wiedziałem.
Agusia pięknie. Poleciałaś prosto na jadaczkę.
Człowiek szuka klapy.
Ale skąd to miał barbę?
<laughs>
Miał barbę.
No ma barbę, ma.
No ma, no bo to on, to jest jego perk, nie?
A mnie to nie interesuje się, to jest jego perk.
Czy wezmę skrzynkę?
Nie.
Jak leżę?
To za kutafon. Ja myślałam, że...
Halo.
Czyli... Essen, wiesz, że w tobie jest ostatnia nadzieja, że się wywiglujesz od niego i wstaniesz?
Nie wywigluje się.
Nie.
Mimo tylu ran?
Ja mu pokażę nie.
Disaster.
Jeżeli ma barbę, to i tak wie, że ty tu jesteś.
Nie, nie, nie. No, pokazałem ci nie. Czemu tylko działa, jak go pokazuję?
Nieprawda.
Baga ma secret power.
<laughs> Secret power?
Masz secret power?
Na pewno nie. To już bym o was powiedziała, że macie secret power.
Ale nas pojechała!
Ja mam jawną pałę.
Ja też mam jawną pałę.
La la la
Secret power.
Ale
No.
la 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 la
widocznie taka pała go nie interesuje.
No widzę właśnie.
la la.
Nas porobił.
La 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 la.
No, o, wróciłem w siódmą rangę, fajnie. To co, moi drodzy,
O, ja powinnam mieć czwartą.
A ja?
słyszymy się zaraz w drugim meczyku.
Poczekaj, mam pipę?
Ja mam minus pipę, no.
O, mam.
No nie, zero pipa, no.
Ja dostałem pipa.
Dobrze, to szybkie cięcie i słyszymy się w drugim meczyku zaraz.
To.
Pak.